Cześć, z tej strony Glizdor kropka p l. Witam Was po długiej przerwie i w kolejnym odcinku Euro Track Simulator dwa z dodatkiem. E, Jestem na trasie Warszawa-Stargard, Stargard, czy jakoś tak, kurde, te nazwy takie dziwne są, e, a więc wam pokażę. Jedziemy sobie, jestem w połowie trasy, jestem tutaj za Berlinem, przekroczyłem już ten Berlin. I tak sobie pomyślałem, że sobie nagram i przetestuję przy okazji, czy wszystko jest ok, a jeszcze będę sprawdzał to, ale zobaczymy. Ja sobie wsiadam za kierownicę, oczywiście jak zawsze włączam sobie te lusterko, lusterko jedno, mapkę też mniejszą. Przydałoby się, żeby to lusterko też było dużo mniejsze, pewnie jest jakaś modyfikacja, którą mógłbym użyć. E, gram na paczce modów, tej co miałem wcześniej, tej co miałem w, będąc w firmie i jej na razie nie zmieniam. A więc odpalam silnik. E, prawdopodobnie będzie mnie głośno słychać, bo tutaj nie było w sumie, ale zobaczymy. Dobra, zobaczymy jak to będzie, jak to wyjdzie. Najwyżej będzie problem. E, dobra. Wytyłujemy trochę. Tak, żebym podjechał, że w, chyba wcześniej walnąłem. E, skręcimy od razu, tutaj wolne jest miejsce, nikt tutaj nie parkuje. Teraz jest pytanie, czy tu nic nie jedzie? Nic nie jedzie, dobra. Czy tam jedzie, ale zatrzyma się. Możemy jechać. Akurat tak się trafiło, że jak dojechałem na parking było południe, teraz jest noc. I właśnie jedziemy w nocy. O, bo przespałem się i dlatego właśnie dawno nie jeździłem. Wróciłem do nagrywania, znaczy wróciłem do grania w Euro Truck od kilku dni. Po reinstale komputerze. W sumie musiałem zreinstalować. Miałem już takie problemy z kompem, że się w głowie nie mieściło. Zresztą o tym wam mówiłem na Facebooku, teraz jakoś tam mało też udzielam się. Ale to wynikało też z tego, ze szlachetnej paczki, że pomagam tutaj, jeszcze nadal będę pomagać. Ale o tym się dowiecie jeszcze niedługo, bo coś będzie na YouTubie. I tak pomyślałem, że wrócę do nagrywania. Miało, miało to być inaczej, także wrócę bardziej po, po nowym roku już. Ale zobaczymy, zobaczymy. Bo jeszcze będzie sporo tutaj rzeczy, co będę ogarniał. No i później też będę ogarniał już pracę sobie taką stałą. Teraz dorywczo jeszcze pracowałem, więc Ostatnio miałem taki prosty odcinek, bardzo fajny. Prędkość sto pięćdziesiąt parę na godzinę. Nie, chyba sto sześćdziesiąt pojechałem, ale tam zbliżałem się do zakrętów, więc wiem, co by się stało, jakbym wszedł w-, z dużą prędkością w te zakręty. Leżałbym w rowie. Nie powiem jak. Dużo by mnie to kosztowało, ale kasy nie chcę marnować, bo prawdopodobnie nie wiem, czy nie będę zmieniał samochód sobie, żeby teraz trochę innym pojeździć. Chociaż ja nie wiem, czy przypadkiem jak kończyłem troszeczkę grę ostatnim odcinkiem, to ostatnio jakoś zmieniłem ten pojazd i nie wiem, czy to jest warto zmieniać. Powiem wam, teraz jak nagrywam, tak, to w porównaniu z tym, co wcześniej miałem, nie mam żadnych problemów z grą. Gra mi płynnie chodzi, nie laguje mi, zero. Zero w ogóle jakichś klatek. Jestem w ogóle zdziwiony, ale bardzo się cieszę z tego niezmiernie. Chociaż mi chodzi w ustawieniach takich, jak miałem wcześniej. A, czyli przywróciłem sobie po prostu wszystkie, wszystkie pliki, tam skopiowałem, miałem tam ponad jeden giga, chyba półtorej giga nawet tego wszystkiego. No bo mody też kopiowałem, żeby nie ściągać, bo bym nie miał skąd. Akurat to mi się udało, że e, przy reinstall komputerze nie wszystko mi usunęło, bo zainstalowałem taką niepotrzebną aplikację i e, niestety ona mi wyczyściła cały dysk. Ca, prawie, no prawie cały, no bo dziwnym cudem nie usunęła wszystkiego, o to chodzi. Ale wystarczył reset kompa i usunęła mi większość. Może nie zdążyła usunąć, no nie wiem, jak ona usuwała w ogóle. Jak nie jestem przyzwyczajony do jazdy w nocy. A jest pierwsza nocy dopiero. Pewnie całą trasę będę pokonywać w nocy. Jak będą jakieś błędy, to nie będziecie ich dobrze widzieć. No i też mi się ostatnio popieprzyło. Teraz trochę się to YouTube pozmieniało, jeszcze się nadal zmienia i ciągle jakieś kombinują szmery, bajery, już mnie to po prostu trochę też denerwuje, ale jakoś przywykłem już do tego nowego wyglądu i tam, że jest połączenie z Google, dlatego sobie też zmieniłem ten Google Plus, ustawiłem odpowiednio, tam e, ci, co mnie followują, czy jakoś takie, czy dodali do V I P-a, nie wiem, tam są takie followers, czy coś takiego, jak to się nazywa. Mniejsza o to. A... I coś miałem powiedzieć. Kurde, zapomniałem.
Kurde, coś miałem powiedzieć i... <laughs> Ale głupi jestem, zapomniałem, lol. O, wiem co. Wgramy sobie skina tutaj na kolę zimową i wgramy może jednak ten śnieg. Tutaj. Chociaż ja wiem, jak kiedyś testowałem tego moda ze śniegiem, to... To ja wiem, jak to będzie. Będę się ślizgał pewnie. Oczywiście prędkość e, ograniczoną mam wyłączoną. E, jeżdżę tak już naprawdę długo. Znam tutaj już wiele tras, więc wiem, gdzie co jest mniej więcej, dlatego nie potrzebuję jeździć z ograniczeniem. Nawet w Polsce nie jeżdżę za szybko. Chociaż tą prędkość wyciągnąłem w Polsce sto sześćdziesiąt. I akurat był taki odcinek, że nie było fotoradarów. Tylko tam denerwują mnie odcinki e, z tego powodu, że jest autostrada, zaraz nie ma autostrady, zaraz jest autostrada. Znaczy jest, znaczy nie, e, może nie tak, e, że jest autostrada, nie ma autostrady, tylko płatne odcinki są. Teraz komputer mi zaczął chodzić głośniej. O właśnie. Mam prawdopodobnie problemy też z grafiką, ale nie są to teraz jakieś takie nasiłowe, ale komputer czasem chodzi tak głośno. Słychać jak buczy. W ogóle to myślę, że mnie słychać jest. Nie wiem, czy to się dobrze nagrywa. Wiem, że się nagrywa, bo się świeci lampa, ale... <laughs> Nagrywam jeszcze to, ale ten, nawet nie mam programu do zrenderowania tego. Dobra, nie ma co, nie ma co grzać. Mamy trochę czasu, możemy sobie powoli jechać w miarę, czy w miarę, w miarę tak. Fajnie zrobić, że jak wjeżdżasz na ten pasek biały, to kurde ten, trochę taki dźwięk właśnie, tak jak normalnie po prostu słychać w realu. To jest taka gruba farma. O właśnie.
Nawet grając klawiaturą właśnie, bo to czasem przy skrętach jest inaczej niż no, na kierownicy. Można fajnie się właśnie wyuczyć. Nie wiem, czy teraz widzieliście założenie nowego Facebooka, American coś tam, a Track, Track American czy coś takiego. Jakoś tak mi się wydaje. Nie pamiętam dokładnie właśnie i będzie gra powstawała. Prawdopodobnie, tak przynajmniej mi się wydaje, że to będzie na tym samym silniku, co ta gra jest, tylko po prostu zrobią nową mapę. I trochę pozmieniają. Na pewno tak będzie, no to wiadomo, że najlepiej tak zrobić. A tutaj chodzi prawdopodobnie o w grę wchodzą pieniądze, no. Nie lubię czegoś takiego, ale fajnie będzie można kupić, przetestować. Gra jeszcze nie, nie jest tak, że kosztuje, kurde, z jakieś sto pięćdziesiąt złotych i tu jest plus. O, tutaj rozjazd z różnych stron, a pamiętam te rejony. Chociaż chyba takich rozjazdów jest kilka, że trasa robi jedną stronę i las jest na przykład po środku. E, tutaj mam wgraną mapę Skandynawię, bo ona jest w sumie na, najbardziej, najlepsza jest, no nie powiem, jaką ja widziałem przynajmniej i po tych terenach już jeździłem, więc, więc naprawdę mi się ona po prostu po, podoba. Ale tak sobie pomyślałem, że może, może, już jakbym był na przykład na takiej trasie, nie wiem, gdzieś tam w Berlinie czy coś, bym sobie podmienił po prostu mapę na jakiś czas i bym sobie pograł na przykład na innych terenach. Aha. Wiem, że jest edycja Polski już, e, są nowe trasy i jedna z tras prowadzi, można tak powiedzieć, że chyba prowadzi w moje rejony, ale nie wiem. Nie wiem dokładnie, bo tam nie ma, nie ma narysowanej rzeki, nie wiem, z której strony prowadzi, czy z, bo ja mieszkam pod Warszawą i tam jest taki kitkut zrobiony właśnie, tylko nie wiem gdzie dokładnie, dokąd jest zrobiony i czy z której strony rzeki, jeśli w ogóle ta rzeka jest na tej mapie.
No jeszcze trzysta kilometrów, jeszcze trochę jazdy jest, właśnie dużo nawet. W miarę, no miałem tutaj do zrobienia ponad tysiąc kilometrów, a tutaj praktycznie się ścigam z ciężarówką. Tylko ile tych update'ów wyszło, ta ciężarówka powinna jeździć tak samo jak i, tak samo jak i ja pod górkę, a nie jedzie sobie szybciej. Jest wersja jeden osiem chyba już, a, a nadal nic nie poprawili, nic. dziewięćdziesiąt. Oj, to są wycieraczki. Chciałem sprawdzić, pod którymi mam jeszcze inne światło. Oj, to są ciemne. Myślałem, że mam jeszcze jakieś inne. Dobra, nie ma sensu tak pędzić. A jeszcze coś wjadę, a ciemno jest, coś tak szybko wyłania z o... w ok- oczach. W okach. <laughs> Dobry, dobry. Tak se myślałem jeszcze w ogóle, bo na razie nie mam wielu gier jeszcze, ale gram tylko w Minecrafta w większości. I gram na technicznym serwerze i teraz e, coś podjąłem do budowy się. E, będę budować reaktor nuklearny, ale w takim stylu właśnie, takim, takim tra- tradycyjnie, że będą najpierw, najpierw zacząłem od kominów budowę. Dobra, zmienimy sobie pas. Zacząłem od kominu budowę. Właśnie. I później będę zmierzał do kolejnych tam partii, czyli pomieszczenia wszystkie. Będę powoli zbierał kable, bo to trzeba nazbierać tych surowców. A raczej podbierać komuś. <laughs> I zobaczymy, jak to wyjdzie. Może będę też to nagrywał, ale nie wiem, czy mi się będzie chciało tyle nagrywać. Mi się nadal nie chce tak nagrywać, ale nie nagrałem tego z przymusu, po prostu chcę chcę coś ponagrywać. E, tak, żeby, żeby nie było pusto, o to chodzi. Nie chce mi się zbyt wielu nagrywać, o to chodzi, bo nie będę miał po prostu czasu, kiedy to wrzucać. No.
Jakbym miał upload zarąbiste dziesięć mega na przykład, to by było fajnie, a tak to... Co ja mogę, no... Na razie niby wiem, że coś tam robili w sprawie internetu w mojej miejscowości. Dziwię się, że, że nadal nie mam światłowodów. Mieszkam blisko Warszawy, współgraniczę z Warszawą, a nadal nie ma światłowodów. Tunele fajne, te są tunele fajne. Jeden tunel, potem drugi. A, bo ja tutaj wjeżdżam na tereny górzyste pewnie. Ta. Miałem tutaj zjechać w sumie do, na stację benzynową. Ale chyba pojadę jeszcze dalej, chociaż... No, pojadę jeszcze dalej, bo ja już... Nie, tu pojadę już do samego końca. sto osiemdziesiąt kilometrów zostało. Ja bym teraz jechał pewnie do... na stację benzynową, to pewnie bym miał spóźnienie. To żeby był drugi postój. Ale myślałem, że będę, wiesz, tak zap-, wiecie, tak zapomnę ogólnie, jak się jeździ praktycznie. Ale nie jest źle, powiem wam. Bardzo dobrze mi się jedzie. Dobra, zmienimy sobie pas. O, śnieżna ciężarówka. O, ja mam taką, nie ta, co teraz mijam, tylko taką tutaj, co będzie. Tylko niebieską mam. Takim samym ładunkiem jadę. O, i tutaj nawet drugi jedzie. Logistik. A ja wyprzedziłem i pojechałem dalej. Tu, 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 tu.
O, i to też mi się nie podoba, bo nigdy te ciężarówki nie przejeżdżają jakoś e, mostami. Tylko jadą sobie za, za każdym razem skręcają w dół. Tak są zrobione. A zaraz pojadę dalej i zaraz się pojawi przede mną ciężarówka. Przydałoby się też, żeby zmieniali pasy i czasem jechali prosto, a nie tak. Zawsze są przy brzegu te ciężarówki tak zrobione. Zawsze by było jakieś urozmaicenie. Tu coś będzie. Nie wiem, czy to nie jest płatny odcinek. Nie, tu jest skręt, tu jest trasa. No, z daleka nie było widać, tak. Jeszcze strasznie za-, zakręt ostry. A my jedziemy prosto. A tam nie było. Dobra, tam był tylko zjazd z tamtej strony. Jeszcze osiemdziesiąt kilometrów. A mi się fajnie jedzie jakoś. Spokojnie, nie ma tutaj żadnych problemów. E, wczoraj ja grałem. Wczoraj albo przedwczoraj. I właśnie ten odcinek jechałem, to powiem wam, że stuknąłem. Ja tutaj będę miał pewnie koszty odliczone na koniec, ale zobaczymy. Dwa razy chyba stuknąłem w samochód. Raz głupio, głupi, głupi koleś wyjechał mi. Tak chamsko mi wjechał. Ja myślałem, że on się zatrzymał, a on mi tutaj, kurde... Bo to jest tak dziwnie w tych lusterkach pokazane. Jest troszeczkę jakby źle z opóźnieniem czy coś takiego. A, i pokazało mi, że ja już go minąłem. A okazało się, że ja w niego wjechałem. I co z tego? I co z tego? No i mandacik dostałem, no i, i trudno się mówi.
Fajna trasa, teraz sobie jadę tak. Ładna autostrada. O, już widać cel, ale będę tutaj kółko robił, ojej. Ja, rozpędziliśmy się do stu. Dobra, trzeba przyhamować. A jeszcze nie. Teraz wjeżdżamy. I zaraz będziemy w celu, dwadzieścia sześć kilometrów już tylko. Dawaj, dawaj, koleś, jedź. I tu zaraz pewnie też będziemy zjeżdżali. Już widać zjazd. Trzeba będzie zmienić pas od razu. Właśnie na ten, co ten koleś jedzie. Pusto można zmienić pas. Dobra, tutaj skręcamy. I już praktycznie jesteśmy na miejscu. sześć kilometrów.
No i nie powiem, mi się dobrze jechało, ciekawe jak wam się jechało, teraz coś mnie dopiero przy- przylagowało. Ale może dlatego, że się miasto renderowało, czy coś. Chyba ta... Ja tutaj mam skręcić. Hmm, jakby to sobie objechać. Dobra, pojedziemy tędy. Tak, wiem, wiem. Wczoraj jakoś tak testowałem sobie parkowanie z tyłu normalnie po prostu. Już wiem, że źle robię. Dobra. Spróbujemy. O kurwa, ale mi dobrze wyszło. No co, niedobrze? Zobaczcie. E, zajebiście mi się zaparkowało. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, że byliście przez ten długi czas, jak mnie nie było. Znaczy ja byłem, ale nie nagrywałem. Wow, i skoczyło. No wiedziałem, że tutaj te małe usterki, kara za uszkodzenie. Tak, zgadza się. jeden procent. No i widzimy się niedługo, na święta. A więc do zobaczenia. Cześć, pa.